Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj chcemy Was zaprosić do odcinka Pary na Kozetce, w którym porozmawiamy zgodnie z naszą zapowiedzią o tym, że często po procesie terapii indywidualnej partner osoby uczestniczącej w tym procesie ma pretensje do zmiany, jaka zaszła. Nie wiem jak Ty, Mirku, ale zdarzyło mi się słyszeć, że partner czy partnerka byli niezadowoleni z tego, że ktoś chodzi na terapię, niezadowoleni ze zmiany, które następowały.
Tak.
No i przyznam szczerze, u części par to doprowadzało do tego, że ewaluował związek, a u części niestety doprowadzało do tego, że ludzie decydowali się na rozstanie.
Tak, i to, mm, i to były różne, bym powiedział, formy takich, no nie wiem jak to nazwać, takich zastrzeżeń, uwag, tak, nieraz z dobrego, z dobrego serca, no bo ci partnerzy, tak, współpartnerzy, tak, tych osób, które chodzą na terapię, często no, no mówią, że nie poznają tych osób, tak, nieraz y, to były takie no, pisane maile, nieraz były telefony, nieraz to przez osobę, która chodzi, tak, jakby było mówione, że, y, że nie wiem, jest rozgrzebane życie, tak, takie jakby to, co mi gdzieś tam się przy, tak, że, że i teraz ta osoba źle funkcjonuje i to się na mnie i na dzieci odbija jakoś, że na przykład byli zaniepokojeni taką dużą niezależnością tej, tej osoby, tak, że, te, że ta osoba chodząca na terapię jest niezależna, albo y, na przykład pamiętam, jak ktoś z współpartnerów powiedział o tym, że y, zanadto jest poczucie własnej wartości wzmocnione, tak, tak można powiedzieć. Więc to są bardzo różne nieraz, tak, jakby zastrzeżenia czy, czy, czy uwagi, a ja myślę, że w tym chodzi no o co? No o to, że ktoś się zmienia, tak, i nie zawsze te zmiany nam się podobają.
Jesteśmy w związkach takim układem naczyń połączonych.
Tak.
Często problem polega na tym, że my tworzymy związek, niestety łącząc się z partnerami, których wybieramy bardzo często w sposób nieświadomy. Nie do końca mamy uświadomione powody tego, dlaczego wybieramy tą kobietę czy tego mężczyznę. I proces terapeutyczny, który teoretycznie nie powinien wprost rzutować na naszego partnera, może doprowadzić do tego, że poznając siebie i odkrywając to, co jest nieświadome, Możemy również dojść do tego, dlaczego wybraliśmy takiego partnera. Możemy również odkryć, że jest to rodzaj uwikłania, że weszliśmy w ten związek nie tylko z czystej miłości, ale różnych innych powodów, które możemy odkrywać w sobie.
Mhm. Tak.
I że często wchodzimy z przekonaniami, wchodzimy ze wzorcami, ze sposobem myślenia czy nawykowym przeżywaniem emocji, które zaczerpnęliśmy ze swoich rodzin pochodzenia.
Tak, albo na przykład przychodzi mi jeszcze do głowy, że na przykład mamy pewne potrzeby, w wyniku terapii odkrywamy w ogóle, jakie mamy potrzeby, porządkujemy i nagle się może okazać, tak, że te potrzeby, które mamy, to w zasadzie adresatem do tej pory, tak, to chcieliśmy, żeby czy przy pomocy partnera, partnerki, a na przykład się okazuje, że to jest zupełnie ktoś inny. No, no często to jest na przykład rodzic, tak, jest adresatem. No i tu dochodzi do, do różnych tych podmienień, tak, o których my tutaj mówimy, tak, że, że no właśnie tej drugiej stronie może być trudno przyjąć i zaakceptować takie zmiany, abym powiedział takie odkrycia, bo ty mówisz o takim bardzo ważnym fragmencie, o jakby fundamencie związku, tak, że to odkrywamy.
Mhm.
Z jakiego powodu jesteśmy z tą drugą osobą, dlaczego ta osoba, tak, co, co tam między nami się w zasadzie dzieje.
Mhm. Dlaczego na życie wybieram sobie takiego partnera, który z jednej strony wybieram go, bo mnie na przykład zauroczył czymś na początku, ale potem jednocześnie to, czym mnie zauroczył, zaczyna mnie drażnić i przeszkadzać.
Tak, tak.
Albo na przykład też poznając siebie, dojrzewając nie tylko w tej relacji, ale życiowo, nagle odkrywam, że to, co pasowało mi w tej relacji, przestaje mi pasować.
Tak.
I bardzo często do takich, do takich, do takiej świadomości docieramy właśnie w procesie terapeutycznym, bo kiedy przychodzą ludzie na terapię indywidualną? Po pierwsze, myślę sobie, że wtedy, kiedy cierpią, kiedy ból, albo kiedy są jakieś objawy psychosomatyczne, albo wtedy, kiedy odczuwają pustkę w swoim życiu i nie czerpią z tego życia satysfakcji, albo ewidentnie, kiedy dzieje się coś w relacji, w związku, ale druga strona odmawia pracy w parze.
Mhm. Mhm. Tak. No ja bym jeszcze do tej listy y, takich, tych najczęstszych powodów, myślę, że tak ogólnie też mówiąc, jak sobie nie radzimy z emocjami, tak, y, i to mogą być bardzo różne y, Emocje, kiedy w ogóle w relacjach z ludźmi, ale też właśnie tutaj w tym kontekście to, co powiedziałaś, w związku, jakieś konflikty się pojawiają różnego rodzaju. Też tutaj wspomniałaś o tych takich, powiedziałbym, no nie wiem jak to nazwać, takich pewnych objawach, tak jak somatyczne czy, czy inne, no też jak jest nadużywanie substancji psychoaktywnych i to też może być w, w kontekście partnera, tak, partnerki. No i też myślę, że jeszcze jest jedna taka grupa, kiedy przychodzą, no to chcą generalnie popracować nad sobą, nad asertywnością, nad wzmocnieniem, nad odkryciem jakiejś swojej drogi. I to jest powiedzmy ten taki chyba, tak jak powiedzieliśmy, powiedziałaś, taki wachlarz właśnie najczęstszych. No, wtedy przychodzą ludzie do nas.
Tak. Nie zawsze też decyzja o tym jest popierana na samym początku przez partnera, tak? Nawet jeżeli dotyczy to w ogóle relacji, to nie zawsze ten, ta druga osoba ma ochotę nad tym pracować, ale też wtedy, kiedy decyduje się ktoś na terapię i pytam, co na to partner czy partnerka, to często i albo ukrywają ten fakt przez jakiś czas, albo też kiedy mówią, to bywa, że partner mówi, no ale ja tego nie akceptuję, chcesz sobie chodzić, to sobie chodź, ale ja nie wiem, po co ty tam w ogóle chodzisz, tak? Co ty tam znajdujesz?
No tak, i to jest jedna możliwość, albo jeszcze druga, jakby od drugiej strony, że właśnie ten partner czy partnerka, tak, jakby instruuje, czy mówi, musisz pójść na tą terapię, tak, nie da się, już nie, nie, nie damy rady, tak, jakby trudno wytrzymać. I też oczywiście myślę, że to z jednej albo tak jak mówisz, albo z drugiej strony, no ten partner często ma później no jakieś różnego rodzaju, no nazwijmy to, zastrzeżenia do, do procesu, do tego, co się dzieje w tym procesie terapeutycznym, a tam się no dużo dzieje.
Można, można powiedzieć, że istnieje też ryzyko, że jeżeli partner deleguje osobę do terapii, mówi, musisz coś z tym zrobić i czas najwyższy, żebyś nad tym popracował czy popracowała, to istnieje ryzyko, że będzie też trzymać kontrolę nad tym procesem.
O, o właśnie.
Czyli będzie dawać sugestie. Twój terapeuta chyba sobie z tym nie radzi. Chyba powinieneś o tym, czy powinnaś o tym porozmawiać ze swoim terapeutą.
To nie o to mi chodziło, tak? No, no tak, więc daję sugestie, no bo chcę mieć, tak jak mówisz, kontrolę, tak, nad, nad, nad tym procesem.
Bywa, że jeszcze jest sugestia, może nie chodź raz w tygodniu, tylko częściej, żeby ten temat załatwić szybciej, ale bywa również sugestia, jeśli terapia nie spełnia oczekiwań delegującego, to bywa No, najwyższy czas, żebyś tam przestał czy przestała chodzić, bo to ci nie służy. Widzę, że się coś...
Nie stać nas na terapię, tak, bo się pozmieniały, są ważniejsze potrzeby, tak, więc to niezadowolenie może być wprost wyrażone z tego, jak idzie ten proces terapeutyczny, tak, ale może być też wyrażone, tak powiedziałbym, zakamuflowane w kwestii, nie wiem, tu trzeba się dziećmi na przykład we wtorki, bo to są często, te procesy są w stałe dni tygodnia, tak, w stałej godzinie, więc nie możemy, nie możemy sobie pozwolić, to za długo trwa, tak, więc to są takie powody, gdzie też często jest wyrażane niezadowolenie jakby z przebiegu procesu.
Parę godziny,
Poza tym jeszcze myślę, jest jeden taki fakt. Często jest tak, że na, na przykład na początku no to mówimy, co jest w terapii, a później z różnych powodów, tak, ten proces staje się taki pomiędzy terapeutą i pomiędzy uczestnikiem terapii, tak, i nie zawsze no ci chodzący na terapię chcą się tak dzielić, tak, tym wszystkim. No to też nieraz bywa powodem do tego, żeby być na przykład z tego niezadowolonym, no bo nie wiemy, jakie są postępy, nie wiemy, w którą to stronę idzie i często za tym stoi lęk, tak, boimy się, że coś się wydarzy pomiędzy nami, tak, na przykład.
że y, dopełniając jeszcze tą y, listę takich pretensji do tego procesu, często on również się tak personifikuje, czyli jest to skupione na osobie terapeuty.
Aha.
Może twoja terapeutka sobie z tym nie radzi, może powinieneś chodzić do kogoś innego, bo dlaczego? Bo interpretacja terapeuty, czy też zmiana samej osoby chodzącej na terapię może wiązać się z tym, że tam jest jeszcze jakaś osoba, która być może wchodzi pomiędzy parę, no i wpływa jakoś na to, co tam się dzieje, nie tylko z osobą, ale co się dzieje w relacji.
Mhm.
Ja myślę, że ważne może, żebyśmy powiedzieli, a czy terapeuta faktycznie może mieć taki wpływ, żeby nie tylko zmienić osobę, ale wpłynąć na to, co się dzieje w relacji.
Dobre pytanie. Zastanawiałem się nad tym, bo ono w tej zapowiedzi już, już, już padło i bym powiedział, że ja tak to przynajmniej widzę, że tak w bezpośredni sposób nie, tak? No bo my w procesach terapeutycznych, tak, mówię o tych psychoterapeutach, którzy są dobrze wyszkoleni, którzy przestrzegają zasad etyki, jakby zasad tego zawodu, no to nie mówią, tak?
I superwizują się.
Tak, i superwizują się, tak? No to no nie wyobrażam sobie, żeby powiedzieć, droga pani, drogi panie, tak, tutaj trzeba zrobić to, tutaj trzeba żonie powiedzieć to, tutaj trzeba tak postąpić, tutaj trzeba, no, no nie na tym polega psychoterapia.
Czyli nie doradzamy,
Tak, nie doradzamy.
nie krytykujemy partnerów, Nie wpływamy na roz, rozbicie związku i rozbicie relacji, ponieważ terapeuci służą po pierwsze życiu i miłości.
Tak, tak.
Zatem nie dajemy rad, nie krytykujemy, nie oceniamy, nie nastawiamy jednej strony przeciwko drugiej. Pozwalamy tylko poprzez na przykład pytania zobaczyć nieświadome, czyli to, jak człowiek funkcjonuje w pewnych schematach, przekonaniach, emocjach nieuświadomionych, myślach, które też często są nieuświadomione, jak funkcjonuje i odkryć mu nieświadome po to, żeby mógł poznać siebie, swoje intencje, swoje emocje lepiej. I teraz to.
No bo ta psychoterapia ma wyostrzyć ten wzrok, który mamy, tak? Ma, ma, mamy nabrać tej pewnej wrażliwości, tej, tej umiejętności. Chociaż zobacz, przecież bardzo często jest tak, że jak ktoś przychodzi, to na przykład padają takie, takie często stwierdzenia, przynajmniej na początku, tak w tej pierwszej fazie, proszę mi poradzić, proszę mi powiedzieć, to co ja mam zrobić, tak?
Tak.
No
Co by pani zrobiła na moim miejscu?
tak, o, o, tak, co by pan, pani zrobiła na moim miejscu, tak? No i
To co ja mu teraz powinnam powiedzieć? Albo co ja powinienem zrobić w tej sytuacji? Tak.
tak, no i my jako psychoterapeuci, tak, no trzymamy się bardzo daleko i poprzez pytania to bardziej, no bo tak na dobrą sprawę to to jest pytanie tej osoby, to jest bezradność wobec czegoś tej, tej osoby, która przychodzi, uczestnika terapii. My próbujemy to pytanie tak przekształcić, żeby to osoba, która o to pyta, sobie odpowiedziała na to pytanie, tak? Żeby, żeby jakoś doszła do jakiejś odpowiedzi i często to nie jest jedna odpowiedź, tylko to jest, nie wiem, ileś możliwości, ileś wyborów, ileś potencjalnych decyzji, tak? Staramy się jakoś, żeby ta, ten uczestnik się upewnił, czy chce podejmować te decyzje, co one przyniosą, tak? Natomiast no, to nie my radzimy, to nie my mówimy, proszę odejść, proszę zostać, proszę to zrobić, czy tamto zrobić, tak? To, to nie jest nasze zadanie. Jeśli tak terapeuta robi, ja bym od niego sobie poszedł i to jeszcze jak najszybciej.
Można powiedzieć? Tak. Ja myślę sobie, że ważną cechą naszego zawodu jest taka transparentność i ona jest rozumiana dwojako.
Tak.
Z jednej strony, że my nie projektujemy, albo przynajmniej bardzo się uczymy tego, żeby nie projektować pewnych rzeczy, a w związku z tym nie radzić, nie sugerować, ale jednocześnie jesteśmy na tyle czytelni z tym, z czym jesteśmy w gabinecie, żeby też nie było różnych niepotrzebnych domysłów.
I myślę sobie, że taka metafora, że raczej jesteśmy tym, który niesie latarnię i w tej podróży przyświeca, niż pokazuje kierunek, albo prowadzi, albo niesie na swoich ramionach.
Mhm.
Jakby jesteśmy tylko od tego, żeby iść obok i trochę poświecić w miejscach, w których światła nie było. A to, co człowiek zobaczy, jak to przyjmie, jak się z tym oswoi, jakie podejmie decyzje, absolutnie nie należy do nas.
Albo taka metafora lustra, tak, że, że ktoś się przegląda w tym lustrze, my mamy być lustrem i to jak najbardziej właśnie to, co powiedziałaś, taki mamy zadbać o to, żeby to nie było jak z salonu luster takiego, yy, tych, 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 tak, tych krzywych zwierciadeł, tylko jak najbardziej realnego, prawdziwego i tak, ta osoba, która to, co zobaczy, żebyśmy to byli w stanie ponazywać z tą osobą, jakoś odzwierciedlić, tak, to wszystko jakoś, jakoś pokazać, ale, ale to y, uczestnik, tak, podejmuje.
To zwierciadeł.
Oczywiście jest tutaj taki, myślę, fragment taki, że y, my jesteśmy dla tej osoby, która do nas przychodzi, tak, więc jesteśmy po tej stronie. Mamy świadomość tego, że, no bo uczestnicy terapii, psychoterapii y, przedstawiają nam swoich partnerów, rodziców, dzieci, sąsiadów, koleżanki i tak dalej, ale to my mamy świadomość tego, że to jest przez, te osoby często tak, nie wiem, nie wyglądają, w sensie nie, nie, nie mają, tak, nie są takie, bo to jest przez pryzmat tej osoby, to nie jest obiektywne. Mamy tego świadomość, ale my to po prostu jakby, po, tak jak, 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 jak mówimy, pokazujemy i osoba, która przychodzi, no to później podejmuje decyzję, tak, jakby co, co chce z tym wszystkim zrobić. I to prawda, że pracujemy nad poczuciem wartości bardzo często, tak, to prawda, że pracujemy nad wzmocnieniem różnych, nad wyrażaniem emocji i w tym sensie, jak ja sobie powiedziałem na samym początku, jak tutaj to pytanie padło, no to my tutaj, no, y, y, w taki sposób, że ktoś, nie wiem, y, odważniej mówi o pewnych rzeczach, komunikuje, tak, w końcu być może po jakimś czasie, nie, tak, tak.
Zgadza się, pilnuje swoich granic.
Więc w tym sensie można powiedzieć, dokładamy rękę, tak, do, do zmiany, ale to są zmiany, które, no, o to chodzi.
Mhm.
Też na samym początku procesu terapeutycznego my ustalamy, nad czym mamy pracować. To jest bardzo ważne. I my poza tą umowę nie wychodzimy, a jeśli potrzeba jakiejś korekty, no to rozmawiamy, tak, z, z uczestnikiem terapii o tym, czy będziemy nad tym pracować, czy będziemy coś tam zmieniać w tym.
Ważna rzecz to jest to, że my jako terapeuci jesteśmy rzecznikami rzeczywistości.
O!
Często ludzie, którzy przychodzą, i pilnujemy tego, żeby się opierać o tą rzeczywistość, tak? Bo ona jest bardzo często bolesna, przed nią uciekamy, stosujemy różne mechanizmy obronne I to, czego uczymy się stopniowo w terapii, to tego, żeby jednak twardo dotykać tej rzeczywistości i ją widzieć. I teraz cały proces polega na tym, że również w związkach my widzimy ludzi takimi, jakimi chcemy widzieć na początku. Potem musimy się zmierzyć z tym, jacy oni naprawdę są i jakie to jest dla nas. W związku z powyższym to trwa trochę ten proces, żeby popatrzeć na rzeczywistość. I to, co powiedziałeś, tak, że przedstawiają nam pacjenci swoich bliskich, zapraszają nas jakby do, do tego życia, pokazują ze swojej perspektywy, ale też jest rolą w procesie terapii, żeby oni patrząc, przyglądając się temu z pewnego dystansu, zaczęli widzieć siebie, swoje reakcje i też bardziej realnie widzieć te osoby, z którymi żyją. Więc jakby przez to, że jesteśmy rzecznikami rzeczywistości, nie utrzymujemy ich w jakiejś iluzji, tylko pozwalamy im rzeczywiście na tyle, na ile są gotowi w czasie, w którym są gotowi zobaczyć pewną rzeczywistość. A w związku z powyższym, kiedy zaczynają widzieć siebie i innych bardziej realnie, no to mogą podejmować wtedy różne decyzje, bo może to być praca w kierunku jednak poprawy relacji i to się bardzo często dzieje, ale bywa oczywiście, że zaczynają się z tego związku na różne sposoby wycofywać, wyłaniać troszeczkę, wyodrębniać, co może się oczywiście partnerowi nie podobać.
Tak.
No i to jest